Witam! Ja jestem Alcatraz, a to kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Half-Life dwa. Jesteśmy oczywiście w tym samym miejscu, w którym się rozstaliśmy i idziemy do Nova Prospekt. Aha, dobra. I po raz kolejny muszę sobie znaleźć temat do gadania. O czym ja mógłbym wam mówić? Nikt mnie nie wysłał, poza tym to powinno być nagrane już dawno temu i wrzucone dzisiaj. Antliony są teraz z nami, więc mm, wieżyczki pójdą się bujać. I co my tu idziemy robić? Okej, wieżyczki rozwalone. Hmm, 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 hmm. No, o czym ja mógłbym tu do was gadać? O tym, że się podładujemy? Jezu, nie wiem. I siedemdziesiąt pięć. Dobra, wbite. A możemy sobie podejrzeć, co nas czeka za chwilę. O, tu jest to. A teraz, o, widzicie? G-Man. O, G-Man, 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 G-Man. On od, od pierwszej części, bo no ja grałem we wszystkie, a ostatnio mi się po prostu jedynka nie chce uruchomić. To już zresztą wam mówiłem. Dlaczego nagrywam od Half-Life dwa, a nie od Half-Life jeden. Gdzieś tutaj powinna być chyba kamera. Dobra, nieważne. Oj, troszkę coś tam laguje. No i troszkę mu się zejszło. Dobra. Mm-hmm. Wow, ale nam spadli. No, chodźcie tu. Gdzie uciekasz? No. Zginął. Wreszcie. Co my tutaj teraz mamy? Tam. Wieżyczka. I tam po drugiej stronie jest druga. Eee, he, he, he. Hmm, hmm, hmm. Ja sobie trochę pośpiewam. A wiecie, co możemy zrobić? Możemy tam po granaciko wrzucić. Jedna.
I druga. Dobra. Wieżyczki rozwalone. A my możemy dostać się do kolejnego punktu, aby zrobić postęp w lokalizatorze Lambda. No, jak widzicie na dole jesteśmy już prawie w połowie e, całego postępu. A za chwilę czeka nas kolejna walka z bossem. Tak. I co ciekawe, zaraz zobaczycie w ogóle, co to jest. Co to będzie. O czym ja mógłbym wam mówić? Nikt nie przesłał mi tego. Mm. O, pełny. O, to wiecie co? Jak to jest pełne? A to jest taki typ, który się przyda. To ja sobie to zabiorę po prostu ze sobą. Bo to jest mocne. Bardzo mocne. No, tutaj odbędzie się ta walka. Tutaj, o tu, na dole. Okej, idziemy. No. Co jest? Ten jest mocniejszy chyba jakiś. A nie, nie jest, tylko ja nie trafiłem. Dobra. Po raz kolejny spotykamy się z Antlionem Strażnikiem. Eee, ci tutaj, e, ci mniejsi tacy, wszyscy Antlioni się nie mieszają, jeżeli walczą ich dwaj ich, wiadomo. Bo my jesteśmy teraz też jakby przewodnikiem tych Antlionów. Tak jak tamten koleś. Ehm, to się w ogóle nagrywa? Tak, nagrywa się, o Jezu. Jakby się nie nagrywało, to byłoby źle. Oj, sorry, wybacz. Tak, tak, zaraz ja cię widzę. Muszę się pozbyć całego złomu. Te Antliony są nam bardzo pomocne. O, można sobie mały, swój mały oddział zebrać. A, czekajcie, bo jest jeszcze jedno osiągnięcie.
E, za zabijanie menhakami, czyli tymi takimi latającymi ćwokami. Także my so, ja sobie właśnie zaraz jednego ściągnę i będę zabijał menhakami. Gdzie są menhaki? Dawaj menhaka. Można go użyć jako... No, co jest? Najprościej się nimi walczy z zombiakami. Bo ci tutaj są w stanie nam go zniszczyć. No, bo zaraz zginiemy. Nie gravity gun. Granat chciałem. Okej, miło. Coś tutaj jest? Nie. No to się tym razem trochę strzaiłem. Próbowałem tymi menhakami zabijać. A menhaków jeszcze będzie dużo. Ale na szczęście... O, o. Posłużymy się troszeczkę naszymi samobójczymi robalami. Okej, dobra. Tu sobie otworzymy bramkę. Już lecą. Dawaj medpaka. Ja sobie tak lubię. Albo co tam granat? Teropoda. Okej. A tutaj jest tajna skrytka. O, tu też było, był symbol? Gdzie był symbol? A, tu był symbol. Jak miło. Czyli jednak była zaznaczona. A, a, nie zadziałało. Dobra, a teraz... A tam będą kolejne jeszcze. I jak to robimy? Stylem Half-Life'owym. Ja się ciekawy, dlaczego tego nie zgniotło. Okej, ładnie. Zniszczyliśmy to.
E. O, osiągnięcie, polowanie z robalami, jak miło. Odblokowano osiągnięcie. Tam idzie reszta oddziałów szturmowych an- armii Antlionów. A my idziemy dalej. A, dobra, nie mam o czym mówić, więc teraz będę was nudził gadaniem o tym, o czym ja lubię mówić. Będzie się to skupiało teraz na samej grze, a bardziej będzie to moje lubiane przeze mnie bardzo, nazywane przez innych filozofowanie. O, świetnie. E, tu jest jeszcze jeden.
Been asked to
O kurde.
and a
Na dół, na dół, na dół, na dół.
concerning
Dobra. Mamy duże ilości antlionów, także...
I regret my heartfelt congratulations.
I one sobie same poradzą. O, patrzcie, co mamy. Nie?
Our benefactors.
Nie tak?
Judging by that
To tak.
and while it's true that conceivably you could have taken him at almost any time in the last have unexpected benefits.
Okej, rozwaleni. Manhack, dawaj manhacka. No co to ma być?
Is allegiance.
Te te są bardzo pomocne. Antliony.
However, we cannot count on such
Dobra.
such that other desperate
Wracając do tego. Do tego, o czym mówiłem chwilę temu. Czyli do obgadywania spraw samej gry.
This brings me
Oczywiście tak bardziej pod kątem deczko naukowym.
from our benefactor.
Ehm,
Second guessing.
całkiem mocne są. Eee, kanonierka. Mm,
Question about these shortcomings. Now I must put the
oczywiście widzieliście kanonierki, tak z, inaczej zwane gunshipami. Znaczy się gunshipy inaczej zwane kanonierkami.
some Egypt doctor or highly trained discussing.
Gordon Freeman is a physicist development extension of his P H D.
No lećcie, lećcie, antliony. No dawaj, dawaj, dawaj.
America's finest
O!
development of cobalt steel.
Wow, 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 wow.
The Despite all he simply
Wow, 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 wow. Dobra. Przeżyliśmy. E, no, kanonierka jest statkiem powietrznym.
have failed. Well,
E, e,
I will leave the upgrading for another time to the extent it proves necessary.
mm, po prostu latają i mają działko, ale są też...
Now is the moment to redeem yourself.
O, tam idą.
If the transhuman forces are to prove themselves an indispensable augment to nine Overwatch, they will have to prove themselves.
No proszę, przechodźcie.
I remind you that the alternative
Tylko problem jest właśnie taki.
destruction. In union with all the other unworthy branches of the species. Let's not allow it to come to that. I have done my part to convince our benefactors that you are the finest the species has to offer.
No okej, dobra.
So far, they have accepted my argument, but without concrete evidence to back it up.
Um, dobra, znowu przycichłem trochę. Trzeba się podładować.
My words seem hollow even to me. The burden of proof is on you, as is the consequence of failure. Now just
Okej, dobra. Tam idą kolejni. Okej. Dobra, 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 dobra. Zaraz będę wracał do mówienia, ale najpierw sobie trzeba poradzić z całą tą zgrają.
I have been asked to say a few words to the transhuman arm of Sector seventeen Overwatch concerning recent successes in containing members of the Resistance science team.
Okej, dobra.
I must say up front, I our contributions with a strong measure.
<clears throat> Teraz jest chwila spokoju. Także, okej, dobra. Jak widzicie, kanonierka to jest y, statek powietrzny, znaczy to rodzaj helikoptera. Ale jeżeli przyjrzycie mu się z bliska, bo mnie się raz udało upolować takiego, e, upolować w sensie, że on spadł, ale się nie rozwalił. E, nie wiem, może to wam na koniec odcinka wkleję. E, że spadł, ale się nie rozwalił. Oczywiście jak znajdę te, te zdjęcia, bo ja go całego obscreenshotowałem. Okej, tutaj tą. Okej, dobra. Mm. To on z bliska wygląda bardziej, jakby to była jakaś istota żywa.
Okej. Do mnie robaczki moje. Teraz tak. Tam są dwa ćwoki. Ej, no co to miało być? Nie tam. Dobra, tutaj. Teraz lepiej. Wy moje robale lećcie. Wow, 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 wow. Gdzie są moje robale? Dobra, ja im muszę zdecydowanie pomóc. Ale najpierw trochę się podleczymy. O, widzę, że oni sobie już poradzili z troszeczkami. Okej. Do mnie, moje robale, do mnie. Idziemy dalej. Atak the enemy. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, wchodzimy, panowie. O kurde. Nia. Zapraszam do umieralni. Okej, tego się nie da przeładować już. O shit. Dobra, ja też sobie przejdę tamtędy.
I znowu nic nie mówiłem. Kurde. Tak się przejąłem tą grą, że przestałem cokolwiek mówić. Dobra, tutaj czeka na nas kolejny boss Antlionów. I można sobie z nim powalczyć. Ale mnie się nie chce z nim walczyć. Albo poczekajcie, zobaczymy coś. E, osiągnięcia. Czy jest atak Manhackiem, Atomizer, Kapitan Freeman, Lokalizator. Eee, aha, aha. Nie, chyba nie ma żadnego z-, osiągnięcia związanego z rozwalaniem tych dużych. Dlatego też ja ich nie będę rozwalał. Bez potrzeby. Dobra, tu się trzeba pośpieszyć. O, to są, to są naprawdę wredne konstrukcje kombinaty. O, zobacz. To jest wielkie. I to się zajmuje rozwalaniem wszelakiego rodzaju budynków. No, spójrzcie. Kolejne, dobra, tu się zaraz wszystko zawali. I mamy kolejne wczytywanie. Ja zobaczę, ile my już czasu nagrywamy, także... A nie jest źle, dwadzieścia minut. Także... Mm, tutaj chyba skończymy odcinek. Z tego, co mi wiadomo, tutaj zaczyna się kolejny rozdział. Mm, wiązania, tak, dokładnie. Tutaj kończymy nasz odcinek. Mm, tutaj zaraz spotykamy Alex. Yy, ale to dopiero będzie w następnym odcinku. Ten odcinek będzie taki krótszy. Mm, Nova Prospekt przeszliśmy. Teraz będzie odcinek wiązania następny będzie. Po angielsku to jest entanglement. Ale mi się zawsze wydawało, że intelligent, także... O Jezu, nieważne. Znowu zaczynam gadać głupoty. Muszę się skupić, żeby do was powiedzieć to, co mam powiedzieć. Szybko. Ocencie, skomentujcie. Jak się podobało, to zasubskrybujcie. I, i dobra, siema, cześć, bo zaraz znowu będę gadał głupoty. Siema wszystkim, pa pa.